I ostatnie zadanie związane z maturą podstawową. Dany jest ostrosłup prawidłowy czworokątny ABCDS, którego krawędź boczna ma długość 6. Jest tu napisane. Ściana boczna tego ostrosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem, którego tangens jest równy pierwiastek 7. Oblicz objętość tego ostrosłupa. Wiecie, bo mi tutaj jakiś kabel się zaplątał. Dobra. Więc co mamy? Narysuję ten kąt, o którym mówią nam. Tak. Tak. I tu jest ten alfa. Tu jest ten kąt nasz alfa. I tak. Co jest też tutaj ważne, to ta kreska to jest wysokość. Co mam? Oblicz objętość ostrosłupa. Objętość ostrosłupa liczymy ze wzoru równa się 1/3 pola podstawy razy wysokość. Czyli musimy poznać naszą krawędź A, bo jej nie znamy. Tu mamy A i tu mamy A. I tą naszą wysokość. I co my jeszcze więcej możemy wycyganić z tych danych? Tutaj odległość odtąd dotąd to jest połowa kwadratu, czyli tu mamy 1/2 A. I teraz tak, wyciągnę sobie jakby ten trójkąt trochę na bok. Tutaj. I tak. Będę zachowywała <laughs> kolory, żeby było wiadomo, co jest czym. Tak, i tu mamy co? Tu mamy alfę. Tu mamy 1/2 A. Tu mamy nasze duże H. I teraz tak, co my wiemy? Wiemy, że tangens alfa równa się pierwiastek 7. Czyli co to będzie tangens? Tangens jest to h do 1/2. Ale szukam Wam pokazać to <laughs> w tablicach. Dajcie mi moment. Gdzie to jest? Trygonometria, strona 14. O, widzicie, tutaj macie tangens alfa, czyli do tego to jest A do B, czyli u nas H do tego. Więc tangens alfa równa się duże H do naszej 1/2 A.
Za tangens podstawiam pierwiastek 7 równa się h do a2, tak? I teraz tak, czyli mam pierwiastek z 7 to się równa h podzielić na a pierwiastek z 2, czyli h razy 2, tak? I teraz to muszę pomnożyć razy a drugie, żeby mi się tutaj skróciło, bo chcę mieć tylko h. Więc moje h to się równa a2 razy pierwiastek z 7, czyli a pierwiastek z 7 przez 2. Tak? I to jest to moje zielone h tutaj. To jest to wyliczone. Czyli mam już to, czyli mam już tą literkę. I teraz potrzebuję mieć wyliczone pole podstawy. Żeby mieć wyliczone pole podstawy, to potrzebuję mieć wyliczone a, bo to jest kwadrat, czyli a kwadrat. No i teraz popatrzmy. Tutaj trzeba skorzystać z kolejnego trójkąta, który nam się czai. To jest to nasze 6, widzicie? Tego rysować na żółto teraz. I tu. A co to jest ta tutaj? O, tam. Co to jest? Najpierw napiszę słownie. Połowa przekątnej kwadratu, tak? Przekątna kwadratu ma wzór d równa się a pierwiastek z 2. Jak my chcemy jej połowę, no to to będzie 1 druga a pierwiastek z 2. Tak? Macie pytania do tego? Jeśli macie, no to napiszcie na dole w komentarzu, na pewno odpowiem. I teraz tak, znowu ten trójkąt wyciągam, tym razem ten zielono-żółty. Tu jest to nasze H. Tu będzie tak. I jedziemy w tą stronę. Tu. I co ja wiem? Wiem, że tu jest 6. Mamy to. Tak? Czyli wiem, że tutaj to jest A pierwiastek z 2 przez 2. Tu jest kąt prosty, a to jest to zielone, czyli A pierwiastek z 7 2. I co tu mamy? Tu mamy Pitagorasa. Jeszcze raz przypominam, po co to liczymy. To liczymy, żeby mieć obliczoną literkę A, która nam posłuży do wyliczenia pola podstawy i dzięki temu będziemy mogli liczyć objętość. Kontynuuję. Więc jedziemy z Pitagorasem. To do kwadratu a pierwiastek 7 przez 2 do kwadratu plus to do kwadratu a pierwiastek z 2 przez 2 do kwadratu. <coughs> Będę kichać. Zobaczcie. Przepraszam Was. To się równa 6 do kwadratu, tak? I teraz tak, to do kwadratu to a do kwadratu razy pierwiastek 7 do kwadratu. Gdzie mam tak na boku to rozpiszę, tak? Żebyście widzieli. A pierwiastek 7 na 2 to się równa a do kwadratu pierwiastek z 49 przez 4, czyli a kwadrat 7 na 4. 7 na 4, tak? Plus a 2 na 4 równa się 36. A, tu zjadłam kwadrat. Czyli teraz to mogę napisać na jednej kresce ułamkowej, bo mam taki sam mianownik. Czyli mam 4 równa się 36, a na górze mam 7a kwadrat i 2, czyli razem jest 9a kwadrat, tak? Teraz mnożę obustronnie razy 4, żeby mi się skróciło. Czyli mam 9a kwadrat przez 4 razy 4 równa się 36 razy 4. To się skróciło, mam 9a kwadrat równa się 36 razy 4 jest 144. 144 dzielę przez 9. Czyli mam a kwadrat równa się 16. Pierwiastkuję i mam a równa się 4 lub a równa się minus 4, tak? Bo minus 4 do kwadratu daje mi 16. Pamiętamy o tym. Odrzucamy ten wynik, odrzucamy, bo miary są dodatnie, tak? Czyli mam wyliczone a, więc teraz będę poznawać wartości liczbowe naszej wysokości pola podstawy. Czyli nasza wysokość za a daje nasze 4. Czyli mam 4 pierwiastek 7 na 2, to się równa 1, 2, 2 pierwiastki z 7. Pole podstawy to się równa 4 do kwadratu, czyli 16.
Więc nasza objętość, czyli koniec zadania, 1/3 pole podstawy, czyli razy 16 razy 2 pierwiastek z 7. To się równa 32 pierwiastek z 7 przez 3. Już zaznaczam wszystko, co, gdzie, skąd, na co. Czyli tak. Gdzie jest ta zielona kreska? Czyli to zielone to jest to. 16 to jest to. Tutaj. Tak? I tyle. I 1/3 to jest ze wzoru. Więc jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie.